Łukasz Chybiński, dzień dobry. Zaczynamy waszym zdaniem. A dziś u nas referendum, konsultacja, a może jedno i drugie. W magazynie zajmiemy się tematem gminnego referendum. Kiedy dokładnie się odbędzie i jak inicjatywie referendalnej w tak krótkim czasie udało się zebrać wymaganą liczbę podpisów? O tym już za chwilę porozmawiamy z Wisławą Glińską, szefową inicjatywy. W programie również unieważnione konsultacje w sprawie łączenia miasta i powiatu. Sprawdzimy też, jak wygląda podział pieniędzy dla Zielonej Góry i Gorzowa z tak zwanych Z I T-ów. Zaczynamy tradycyjnie od sondy. Pytamy, na co państwo, siedząc w fotelu prezydenta Zielonej Góry, przeznaczyliby pieniądze z programu Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych. Chodzi o blisko trzysta milionów złotych.
Może drogi jakieś. Jechaliśmy samochodem dzisiaj koło Piotra i Pawła i w taką dziurę żeśmy wjechali. Nie? Myślę, że chyba drogi.
Na pewno remonty dróg. Yy, może więcej miejsc dla dzieci, jako jakieś place zabaw.
Kultura, bo tutaj to jest troszeczkę podupadło. Kiedyś w Zielonej Górze bardziej była rozwinięta działalność kulturalno-oświatowa.
Pilne potrzeby, mnóstwo, może ścieżki rowerowe.
To raz.
Park Tysiąclecia, który jest fajny, można wiele rzeczy ciekawych zrobić. Tam można było ulokować trochę, bardzo dużo tam jest ludzi. Myślę, że tam.
Może pomalowanie trochę tych bloków, budynków byłoby trochę ładniejszych, takich, nie? Kolorowych.
Można wydawać na co się chce.
Tak? Naprawdę?
No.
Ja na przykład bym zorganizowała dla ludzi niepełnosprawnych, dla matek y, po prostu pomoc, y, bo mam siostrę z dzieckiem niepełnosprawnym, ma trzydzieści lat, ma najcięższy przypadek epilepsji i bardzo się męczy, nawet nie ma kiedy do szpitala iść.
Tak naprawdę to usprawnić trochę komunikację miejską, drogi, bo już zaczyna się Zielona Góra zatykać. Dużo jeżdżę i wiem, że czasami normalnie aż mnie nosi.
Zielonogórzanie stawiają głównie na drogi. W tym temacie rzeczywiście jest jeszcze wiele do zrobienia, ale patrząc na poszczególne rejony miasta widać starania magistratu o poprawę infrastruktury drogowej. Zanim przejdziemy do przeglądu informacji, mamy dla Państwa twarde dowody na to, że wiosna na dobre zawitała do Zielonej Góry i wbrew informacjom, jakie pojawiają się w różnych mediach, zima nie wraca. W środę może lekko pokropić, ale ten tydzień zapowiada się właśnie tak.
Piękne obrazki, ja zapraszam Państwa na Wagmostaw, naprawdę warto. Czekamy też na Państwa propozycje ciekawych miejsc w Zielonej Górze, w które warto wybrać się na spacer. Teraz pora na przegląd newsów. Zaczynamy od informacji, jaką podało Radio Zielona Góra i pytania, co dalej po unieważnionych konsultacjach w sprawie łączenia powiatu ziemskiego z Grodzkim. Wojewoda unieważnił konsultacje, ponieważ na kartach do głosowania, które były dostępne w zielonogórskim magistracie, zażądano podania numeru PESEL, co przeczy zasadom demokracji. Tak sprawę komentował dziś prezydent miasta.
Konsultacje są ważne i przeprowadzone i decyzja Rady jest ważna.
A tam pojawia się jakaś informacja, że wojewoda coś mówi.
Także PESEL zbieraliśmy niezgodnie z przepisami, w związku z tym to, co dotyczyło zbierania PESEL-u, jest niezgodne.
Zintegrowane inwestycje terytorialne. Ten program to dodatkowe pieniądze dla dużych miast i sąsiadujących z nimi samorządów. Chodzi o to, aby władze województwa i gospodarze miast nakreślili wspólne cele rozwoju. Z I T to nowość, która pojawia się w tej perspektywie finansowej. Podczas dzisiejszego spotkania marszałek województwa odpowiedziała na sugestie samorządowców z regionu. Zarząd województwa zwiększył pulę Z I T-ów. Dzięki temu Gorzów i Zielona Góra wraz z gminami ościennymi otrzymają teraz ponad sto siedem milionów euro, czyli aż o czterdzieści jeden milionów więcej niż pierwotnie zakładano.
Miliard jest realny i jak widać powoli, powoli te setki, dziesiątki milionów zbieramy. One posłużą na między innymi budowę tras aglomeracyjnych, na ścieżki rowerowe, na inwestycje w hospicjum, w hostel dla osób niepełnosprawnych i wiele, wiele innych rzeczy.
Państwa propozycje, jak słyszeliśmy w sądzie, w dużej części pokrywają się z tym, co planuje zielonogórski magistrat. A na koniec wojna o mandat radnego Kamila Kawickiego jeszcze się nie skończyła, zapowiadają radni klubu Zielona dwadzieścia dwadzieścia. Na najbliższą sesję Rady Miasta trafi wniosek o wygaszenie mandatu. Przypominamy, Kawicki w ubiegłym tygodniu zrezygnował z członkostwa w partii. Tak jego rezygnację w programie Diagnoza komentowała szefowa lubuskiej P O Bożenna Bukiewicz.
To jest jego decyzja, ja nie mogę mieć pretensji. Ja uważam, przykro mi jest, po prostu jest mi przykro, bo uważam, że powinien jednak zrezygnować z mandatu, a nie z członkostwa w partii. Tak byłoby lepiej dla niego na pewno i mielibyśmy kolegę, którego szanujemy.
Ja dodam tylko, że Kawicki nie wyklucza startu w zbliżających się wyborach samorządowych. Tyle w przeglądzie, teraz pora na bliskie spotkanie z inicjatywą referendalną, która wystąpiła z wnioskiem o zwołanie referendum lokalnego w gminie. Trzeba przyznać, że ci ludzie mają niesamowite tempo.
Dla nas to jest bardzo ważna chwila, wręcz historyczna.
Trzeci dzień marca, godzina ósma trzydzieści. Szefowa inicjatywy referendalnej pojawia się w urzędzie gminy.
Chcemy, żeby mieszkańcy zadecydowali.
Wówczas rusza machina, która ma prosty cel – zarządzenie referendum w gminie. Od tej wizyty inicjatywa, w skład w której wchodzi kilkunastu zdeterminowanych mieszkańców gminy, ma sześćdziesiąt dni na zebranie półtora tysiąca podpisów od dziesięciu procent mieszkańców gminy uprawnionych do głosowania.
Otrzymać rzetelną, bardzo precyzyjną informację, ponieważ różnego typu spotkania opierają się wyłącznie jest dobry, albo ktoś powie, każdy czas jest zły.
Zbieranie ruszyło pełną parą. To wizyta szefowej inicjatywy referendalnej w urzędzie gminy podczas obrad Rady. Gdy Rada Miasta i Rada Gminy przerzucały się apelami, Wisława Glińska mówiła o demokracji i o tym, że mieszkańcy gminy bez żadnych nacisków powinni podjąć decyzję.
Chciałabym przedstawić nasze stanowisko.
Tego dnia szefowa inicjatywy nie wspominała o zbieraniu podpisów. Aż do tego momentu, dwudziestego piątego marca, trzy tygodnie po rozpoczęciu procedury związanej ze zwołaniem referendum lokalnego na terenie gminy w sprawie łączenia miasta i samorządu wiejskiego, Wisława Glińska przekazuje na ręce wójta ponad dwa tysiące trzysta podpisów.
Myśmy się sami nie spodziewali, że w tak w przeciągu trzech tygodni zdołamy zebrać tak dużą ilość głosów. Sądzę, że ten termin, o który pyta bardzo wiele osób z naszej gminy, z gminy Zielona.
Pełną listę wójt przekazał przewodniczącemu Rady. Wszystko wskazuje na to, że referendum na terenie gminy odbędzie się ósmego czerwca. I w studiu ze mną zapowiadany wcześniej gość, pani Wisława Glińska, szefowa inicjatywy referendalnej z terenu gminy. Witam pani Wisławo bardzo serdecznie w naszym studiu.
Witam Państwa, witam Pana.
Będziemy rozmawiać na temat tego tempa, które gdzieś tam towarzyszyło, zdumiewającego tempa, bo było sześćdziesiąt dni na to, żeby zebrać, o ile dobrze mówię, półtora tysiąca podpisów, tam tysiąc pięćset siedem chyba dokładnie. Udało się zebrać dwa tysiące trzysta czternaście w trzy tygodnie.
czternaście, tak, w trzy tygodnie.
Jak to się udało zrobić?
My jako zespół inicjatywny mieliśmy duże obawy, czy zdążymy w trakcie sześćdziesięciu dni zebrać dziesięć procent głosów od osób, które będą mogły pójść do referendum. To jest tysiąc pięćset osiem głosów. Gdybyśmy sami zbierali te głosy, to najprawdopodobniej do tej pory jeszcze chodzilibyśmy z listami, prosilibyśmy o podpisy. Ale dzięki zaangażowaniu mieszkańców gminy Zielona Góra udało nam się w bardzo krótkim czasie, bo to jest nieprawdopodobnie krótko, trzy tygodnie zebrać aż taką znaczną ilość podpisów. Dlatego, panie redaktorze, proszę pozwolić, że z tego miejsca bardzo serdecznie podziękuję tym wszystkim mieszkańcom, którzy nie szczędzili swojego czasu i wspomagali nas w pracy, w bardzo odpowiedzialnej pracy zbierania podpisów za referendum.
A proszę powiedzieć, Bo na pewno pani ma swoje zdanie i zespół, który starał się wywołać to referendum o tym, czy łączyć, czy nie. Pojawiało się też hasło gdzieś tam likwidacja w referendum. Będziemy pytać o połączenie. Ale pani jakoś tak nigdy do tej pory tego zdania swojego nie wyrażała. Ja pamiętam wizytę w ratuszu, w ratuszu, w urzędzie gminy, chociaż w ratuszu chyba pani też się pojawiła. I pani tak nigdy nie mówiła, czy jest za, czy przeciw. Czy ja mogę poznać pani zdanie, jak to jest?
Panie redaktorze, cały zespół i ja również mamy swoje zdanie. My na ten moment jesteśmy pełni niepokoju, jeśli idzie o połączenie gminy. Ale nie mówiliśmy i w zasadzie nadal nie wyrażamy swojej opinii, ponieważ my namawiamy naszych mieszkańców gminy Zielona Góra do tego, aby poszli do referendum i oddali swój głos, swój własny, taki, który nakazuje im serce i rozum.
Czy pani Wisławo, jak pukaliście od drzwi do drzwi, szukając tych podpisów, nie sugerowaliście, nie mówiliście tak, nie, tylko liczył się podpis, tak?
My tak, prosiliśmy o podpis i namawialiśmy, żeby pójść do referendum, żebyśmy wzięli swój los we własne ręce, przysłowiowo oczywiście mówiąc, i żebyśmy nie narzekali, że ktoś za nas zadecydował. Namawiamy dalej, żebyśmy poszli do referendum, oddali swój głos, bo to nam przyjdzie żyć w nowej bądź starej rzeczywistości, ale ulepszonej.
A proszę powiedzieć, jak wygląda no, sprawa tych zbierania podpisów, to jest jedno. Drugie to jest to, jak podchodzą do tego i radni miasta, i radni gminy. Jak pani na to wszystko patrzy? Bo pani gdzieś tam się pojawiła w pewnym momencie z zespołem, z inicjatywą referendalną z boku i musiała się w to środowisko i, i, i w te przepychanki, tak brzydko to nazwę, w jakiś sposób wkomponować. Jak pani o, o, ocenia te działania?
My jesteśmy w takiej szczęśliwej sytuacji, że na te wszystkiego rodzaju przepychanki patrzymy z dystansem i z boku. My jesteśmy dla naszego społeczeństwa, dla naszych mieszkańców i nas najbardziej interesuje to, co mieszkańcy mają do, powiedze- do powiedzenia. Radnym się jest, radnym się bywa, natomiast my tutaj mieszkamy, tu i teraz, tu wychowujemy swoje dzieci, tu chcemy wychowywać nasze wnuki i chcemy zadbać o to, żeby ich przyszłość, przyszłość była jak najlepsza, jak y, najbardziej atrakcyjna, żeby zamieszkać tutaj i żyć w gminie Zielona Góra.
To proszę powiedzieć, skąd ten czerwiec? Czy to jest jakaś e, taka data gdzieś tam ustalona, żeby może z tą frekwencją nie wyszło? Tak tu sugerowania są radnych w Zielonej Górze, że ten czerwiec to może się okazać e, no, nietrafiony ze względu chociażby na frekwencję i pojawiały się takie sygnały, że to gdzieś tam są celowe zabiegi, żeby się wstrzelić tak w te terminy czerwcowe.
Panie redaktorze, tak mawiają politycy. My nie jesteśmy politykami. My nie mieliśmy żadnej strategii, opracowanych żadnych terminów. Po prostu doszliśmy do wniosku, że nadszedł taki moment, że potrzebne jest coś, co uspokoi napięcie nerwowe mieszkańców, którzy po prostu zaczęli się zachowywać na spotkaniach, mówię o, o zebraniach, w inny niż zazwyczaj sposób. I po prostu doszliśmy do takiego wniosku.
A ten inny sposób to jeszcze króciutko pytam, jak? Jak, jak to wyglądało?
To znaczy tak, było dużo agresji, agresji słownej. Dochodziło do tego, że proszono jednych o wyjścia z zebrania. To nie jest ani zbyt miłe, ani tak naprawdę zbyt eleganckie, a wiedzieliśmy i, i dalej jesteśmy o tym przekonani, że takie zachowania powoduje zła energia, która gdzieś się wyzwala w nas, może z niewiedzy, może z, z wielu znaków zapytania, ale gdzieś zaczęła się wytwarzać ta zła energia. I doszliśmy do wniosku, że najlepszą metodą i najlepszym narzędziem, jaki może być przerwania tych, tych złych emocji, to jest właśnie referendum. Tu już będzie koniec. Każdy ma prawo opowiedzieć się, czy jestem za, czy jestem przeciw. I każdy wynik referendum musi być uszanowany, bo to my podejmujemy decyzję, albo za, albo przeciw. Tak naprawdę to teraz możemy po referendum możemy powiedzieć tak, albo jestem w większości, albo niestety nie miałem racji, bo jestem wśród mniejszości i muszę uszanować wolę większości swoich sąsiadów. I o to nam chodzi. Dlatego my nie zajmowaliśmy się terminem. My po prostu doszliśmy do wniosku, że trzeba przerwać tą spiralę nakręcania złych emocji. Bo my, jak powtarzam, my tutaj zostajemy, my tutaj mieszkamy. Nam nie potrzeba wrogich spojrzeń. Po co nam one? Bo wrogie spojrzenia powodują tylko właśnie złość, niechęć, a nam po prostu potrzeba zakasać rękawów z uśmiechem na twarzy, no i popychać tą przyszłość z uśmiechem.
Jak widzieliśmy i w materiale, i słyszeliśmy, tej energii, uśmiechu i zdeterminowania, Pani Wisławo, bardzo dużo jest w Pani osobie i podejrzewam, że nie tylko u Pani, u wszystkich członków zespołu. Pięknie dziękuję za wizytę w naszym studiu. Państwu przypomnę, Pani Wisława Glińska, szefowa inicjatywy referendalnej z terenu gminy, była Państwa i moim gościem. Dziękuję Pani bardzo. Państwa zapraszam do komentowania, do oglądania programu Waszym Zdaniem.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się tradycyjnie za tydzień o osiemnastej. Do zobaczenia.